Czepialski dzióbek.
O, wejdźcie. Co się dzieje?
Hej, wracajcie tu!
Rosie!
Za chwilę, Kicku. Dzióbku!
Teraz, szybko!
Kicku, co ty robisz?
Widziałaś gdzieś mój flet? Zniknął!
Jak to?
Nie wiem, dlatego cię pytam.
Kicku, wszystko w porządku?
Mam nadzieję, że tak.
<laughs> Kicku. <laughs>
Królik gubi swój ulubiony flet. Co w tym śmiesznego?
Przepraszam. <laughs>
Brrr. Idę pobawić się z Olą.
Ale Kicku.
Wszystkie działa rakietowe załadowane. Nadchodzi Jupiter! Uważaj!
Przestań! Nie krzycz już!
Czemu?
Ponieważ tak powiedziałem, to wbrew zasadom huśtać się tak wysoko.
Czyim zasadom?
Moim zasadom!
Okej. Teraz lepiej?
O, świetnie.
Chyba wstał dziś lewą nogą.
O, fajnie cię widzieć. Witaj, Olu. Gdzie jest Rosie? Nie wiem. A wiem. Zagram na moim flecie, a ty zagrasz na swojej piszczałce. Zrobimy duet. Nie, zgubiłem ją. Mogę ci dać mój flet, jeśli chcesz. O, dziękuję. Czujesz się teraz lepiej? Nie, bo posprzeczałem się trochę z Rosie. A teraz nie jest mi z tym dobrze. Uniosłem głos. O, i co zamierzasz zrobić? Nie wiem. Wiesz, Kicku, kiedy ja mam problem, to idę pogadać z dębiakiem.
Cześć, Filip. <laughs> Huśtasz się, jakbyś był małym Filipkiem.
Dziubek mówi, że nie wolno mi się mocniej huśtać. Chyba wstał lewą nogą.
Którędy poleciał?
Tamtędy. Ale nie wchodziłbym mu w drogę na twoim miejscu. Strasznie dziś czepialski.
Chodź, zobaczymy dlaczego. Chodź, Filip.
Witam, moja mała. I Kicek. Nie ma z tobą dziś Rosie?
Nie, dlatego przyszliśmy. Widzisz, Kicek ma mały problem.
Dębiak, może mógłbyś przestać tak trząść gałęźmi? Machasz, machasz, machasz cały dzień.
Przepraszam, ja...
O, po prostu się nie ruszaj. To nie jest takie trudne. Jesteś w końcu drzewem, tak?
Tak, oczywiście.
Dobrze.
Coś z nim dziś nie tak.
Tak, słuchaj, problem Kicka miał małą sprzeczkę z Rosie. Właściwie nie taką małą. A teraz chce to wszystko naprawić. Co powinien zrobić?
Myślę, że musisz powiedzieć przepraszam.
Ale co jeśli ona nadal się gniewa?
Dałbym jej specjalny prezent. Mój najcenniejszy liść z samiutkiej góry.
Albo możesz jej zagrać melodię na moim fleciku. O, to genialne! Idziemy, Olu! Dzięki za pomoc, Dębiaku!
Adum, didum, adum, didum, adum, didum, didum.
Przestań! O rety, rety! A co by było, gdybym to ja chodził tak i hałasował przez cały dzień? Co wtedy, a?
Nie wiem.
Wkurzałbym wszystkich, to by było! Nie dałoby się żyć!
Przepraszam.
Za głośno!
O, przepraszam. Przepraszam.
Chyba słyszałam tutaj gdzieś dzióbka.
Cześć, Rosie. Fajnie cię tu widzieć.
Cześć, Olu. Czy widziałaś dzióbka?
Ostatnio nie, ale o, coś sobie przypomniałam. Kicek ma coś, czym chce się z tobą podzielić.
Cześć, Kicek.
Cześć, Rosie. Chciałbym, żebyś tego posłuchała.
Nie chcemy żadnych fletów! Za głośne! Odłóż to natychmiast!
Ale dzióbku!
Dzióbku! Wracaj!
Super! Wszystko mi popsuł!
Dlaczego, Kicku?
Miałem zagrać ci melodię, żeby przeprosić za dziś rano.
O, przeprosiny przyjęte.
Serio?
Oczywiście. Zawsze będziemy przyjaciółmi, Kicku. A teraz chodź, dowiedzmy się, co takiego dzieje się z naszym dzióbkiem.
Przestańcie!
To dochodzi z domku.
Domku!
Przestańcie, mówię! Spokój!
Cisza!
O, w końcu! Dziękuję.
Dlaczego wszystkich dziś się czepiasz, dzióbku?
O, to ten hałas! Najpierw te żołędzie wariują, skaczą, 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 skaczą. Potem Will się huśta, potem dębiak macha, a Bruno śpiewa, a Kicek gra na flecie. O, i jeszcze ta jego piszczałka. O!
Jego piszczałka?
Tak.
Ale dlaczego ją wziąłeś? I dlaczego mówiłeś wszystkim, co mają robić?
O, ponieważ dzisiaj jest dzień, w którym muszę la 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 trochę poćwiczyć śpiewanie, a nie jest na to dostatecznie cicho.
Myślę, że można by się dogadać, nie czepiając się innych. Ale najpierw musisz oddać Kickowi jego piszczałkę.
Przepraszam, że to zabrałem, Kicku.
Okej, w porządku.
Dobrze. Spotkajmy się na polanie dębiaka za 10 minut. Nie spóźnijcie się. Dobrze, kochani. Spróbujmy przez dłuższą chwilę zachować ciszę. Poćwiczmy.
Trudno nie machać gałęźmi. A po co mamy robić taką ciszę?
Nie po co, dębiaku, ale dla kogo? Oto on!
Aha, dziękuję. Teraz zaśpiewam. Słuchajcie. Mi, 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 mi. La, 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 la.
Oho, ile ten hałas jeszcze potrwa?
O rety, a może macie takie większe w moim rozmiarze?
Teraz Kicek i ja chcielibyśmy zagrać melodię dla przyjaciółki Rosie.
O nie, lepiej zaśpiewajmy wszyscy.
La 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 la.
Rosie, nie chcę się już z tobą sprzeczać.
Ja też tego nie chcę, Kicku.
O, już nie mogę.
<laughs> Musisz biec trochę szybciej, żeby od niego uciec.
Ale Bruno nie biegnie. On idzie.
<laughs> Jasne, że biegnie. Wolno biegnie, ale...
On szybko idzie.
Wolno biegnie!
Szybko idzie.
A, Rosie? <laughs>
Znakomite śniadanie.
Cześć, Bruno.
Cześć wszystkim.
Twój koszyk jest chyba bardzo ciężki. Co tam masz?
To są moje składniki.
Jakie spłatniki?
Składniki. Produkty, z których zrobię jutro znakomite śniadanie.
Co to znaczy znakomite?
Będą naleśniki z serem, makaron, jajka, płatki, bułki, ser, babki, parówki. O, co chcecie.
Pychota! Chętnie bym spróbował tego śniadania.
A może przyjdziesz do mnie na noc, a rano zjemy razem te wszystkie przysmaki?
O, super! Mogę pójść, Rosie, proszę!
Oczywiście, że możesz.
O, poczekaj.
Jestem gotowy, Bruno. Chodźmy! Pa, Rosie!
Pa, Kicku. Baw się dobrze. <sighs> Nigdy nie spałam tutaj bez Kicka. Co ja teraz zrobię? Poradzę się dębiaka.
Cześć, Rosie.
Cześć, Rosie!
Chcecie się z Kickiem przejechać?
Nie, dzięki. Idę do dębiaka. A Bruno zaprosił dziś Kicka na noc, a potem na znakomite śniadanie. Na razie.
Znakomite śniadanie brzmi smacznie. Zrobimy takie? Nazwiemy je Gigantyczne śniadanie Filipa!
Pycha! Świetna myśl! Myślisz, że Rosie się czymś martwi?
Nie, nie przejmuj się. Zostawię jej trochę naszego gigantycznego śniadania. Chodź, kupimy co trzeba.
Cieszę się, że Kicek się trochę rozerwie, ale będzie mi go brakowało.
Na pewno możesz bez niego robić wiele rzeczy.
Mogłabym malować i podlać kwiatki, albo poczytać, bo Kicek nie będzie mi przeszkadzał. Co z tego, że będę sama? To będzie...
O, ja do ciebie przyjdę.
To bardzo miło z twojej strony.
O, nie musisz mi dziękować. <laughs> Trochę sobie pogadamy, a rano zrobisz jeszcze lepsze śniadanie niż Bruno. <laughs>
Chodź się bawić! A czy to nie miało być na jutrzejsze śniadanie?
Tak, ale zgłodniałem trochę. To tylko taka mała przekąska.
Pora iść do łóżka.
Nie, jeszcze nie chcę mieć zębów.
Ale ja zawsze myję zęby wieczorem.
Ja też, ale ja przed spaniem robię jeszcze inne rzeczy.
Jakie? Czy możemy już iść do łóżka?
Ha! Prawie. <laughs>
A gdzie ja będę dzisiaj spać?
W hamaku Kicka. Jest miły i przytulny.
Nie mogę spać w czymś takim. Potrzebuję wygodnego gniazdka.
O, no to może zrobię ci gniazdko. Jeśli rozłożymy to i zawiniemy wokół ciebie w ten sposób... Ups.
Nie możesz spać?
Nie, dziwnie się czuję bez Rosie.
Ja zawsze patrzę na gwiazdy, gdy nie mogę spać. Wiesz, jak się nazywają?
Mają nazwy?
Tak. Widzisz tą grupę gwiazd? To jest Wielka Niedźwiedzica.
O, to twoja krewna. Czy jest tam też wielki królik?
<laughs>
Ciekawa jestem, co Kicek teraz robi. Może też właśnie próbuje zasnąć.
Ach, wciąż nie mogę spać.
Może policz gwiazdy.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ups, jeszcze ta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, jaka ładna. O, straciłem rachubę. Raz, dwa, trzy.
Dzióbku, nie śpisz? Dzióbku! Przepraszam, nie chciałam cię obudzić. <laughs> Kicek zawsze mi tak robi. Tęsknię za nim. Czasami działa mi na nerwy, bo bałagani i jest taki niezdarny. Ale wiesz co? Nawet tego mi brakuje.
To bardzo ciekawe.
O jej, co za noc. Czy w ogóle dziś spałeś?
Nie, nie sądzę. Czy już pora na znakomite śniadanie?
Jeszcze nie. Myślę, że powinniśmy najpierw odrobinę się przewietrzyć. Chodź, idziemy.
Przepraszam, że cię ciągle budziłam.
Nic nie szkodzi. Chyba wiem, co mogłoby cię pocieszyć.
Naprawdę?
Zaraz wracam.
Czy idziemy do Rosie? Ale co ze znakomitym śniadaniem?
<laughs> Mamy dużo czasu na śniadanie.
Dolecę tam, wezmę Kicka do Rozi, a potem w końcu się wyśpię.
To wszystko? To ma być gigantyczne śniadanie?
Tak, wybacz. Najwyraźniej wczoraj zjadłem trochę za dużo. Przepraszam.
A nic nie szkodzi.
Ach, wciąż jestem głodny.
Już wiem, Bruno robi śniadanie. Na pewno wystarczy i dla nas.
Juhu! Bruno! Kicku? O, gdzie oni są?
Cześć! Przyszliśmy na Dzióbku? Gdzie jest Bruno?
Nie ma go! I Kicek też zniknął!
Poszukajmy Rosie. Ona coś wymyśli. Rosie! Rosie? Nie ma jej tu.
Nie przejmuj się, znajdziemy ją.
Bruno, gdzie ona może być? Kicku, Bruno, tu jesteście. Ale gdzie jest Rosie?
E?
Rosie!
O, Kicku! Tak za tobą tęskniłam. Nie mogłam spać.
<laughs> Ja też nie mogłem.
Przyszłam zebrać owoce na ciasto dla ciebie. Placek z jabłkami i truskawkami.
Pycha.
Czy możemy w końcu iść spać?
<laughs> Mam nadzieję.
Wszyscy śpią.
Tak, czyli nici z jakiegokolwiek śniadania. Chyba że...
O nie, zaspałem.
Zaspałeś na co?
Pora na znakomito gigantyczne śniadanie!
To najlepsze, znakomito, gigantyczne śniadanie na świecie!
Hurra!
<laughs> To znakomito, gigantyczne śniadanie było takie pyszne! Tym bardziej, że mogłem zjeść je razem z tobą.
O, dziękuję. To bardzo miłe.
Więc myślę, że powinniśmy uczcić bycie razem genialnym obiadem, wspaniałą herbatką i fantastyczną kolacją. Co ty na to?
Oj, Kicku. <laughs>